Gości. Proszę Państwa, na moje ręce wpłynął, wpłynął list gratulacyjny i te listy są dla wszystkich radnych i dla, dla Pana Burmistrza. List, listy gratulacyjne są od Pana posła Rzeczypospolitej Mirosława Maliszewskiego z Klubu Parlamentarnego P S L u i przekazuję Państwu gratulacje i najserdeczniejsze życzenia spełnienia wszelkich założeń i ze swojej strony pan poseł deklaruje daleko idącą współpracę. Ja pozwolę sobie teraz wręczyć każdemu z Państwa. Gratuluję. Proszę bardzo. Dziękuję proszę. Gratuluję. Pani Gambler. Proszę bardzo. Gratuluję. Pani Lucyna Orlik. Gratuluję. Życzę współpracy. Pani Krystyna Rafalczak. Gratuluję. Życzę współpracy. Pani Aldona Błędnik. Gratuluję. Panie pośle, życzę współpracy. Pani Justyna Sasin. Gratuluję. Życzę współpracy. Pan Paweł Wiadrowski. Zaraz panu nie będę. Pan Andrzej Baster. Gratuluję, panie pośle, życzę współpracy. Dziękuję. Pan Mirosław Bienias. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Tadeusz Marszałek. Pan Arkadiusz Marszałek. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Białek. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Tadeusz Sobieraj. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Witold Piekarniak. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Leszek Grzegorz. Gratuluję, życzę współpracy. Pan Leszek Gratuluję, życzę współpracy. Proszę Państwa, otwieram y, szóstą sesję Rady Miejskiej w Warce. Stwierdzam prawomocność obrad, jest sto procent obecnych.
Trzeci punkt jest przyjęcie proponowanego porządku. Bardzo, proszę Państwa, w punkcie trzynastym wkradł się czeski błąd i numer działki, który tam mamy w tej uchwale, mamy zapisane tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery łamane przez cztery, a powinno być tysiąc osiemset czterdzieści pięć łamane przez cztery. Po prostu czwórka z piątką zamieniona. Bardzo proszę o wpisanie tego. Czy są jakieś y, sprawy do porządku obrad? Bardzo proszę.
Kiedyś już na sesji była stawiana sprawa rejestracji obrad i jak na ten moment nie zapadła jakaś wiążąca decyzja, natomiast w tej chwili tutaj pan Piekarniak ustawił kamerę i ma zamiar filmować obrady. Ja nie jestem przeciwko temu, żeby obrady były filmowane i zamieszczane do publicznej wiadomości, ale to mają być, że tak powiem, w całości tak, jak to się odbywa. Natomiast y, jestem przeciwny, żeby ktokolwiek robił filmy i, że tak powiem, zachowywał je dla siebie, albo być może montował i jakieś fragmenty umieszczał do publicznej wiadomości.
Dziękuję bardzo. Pan Witold Piekarniak.
Panie Przewodniczący, jak pamiętamy, osiem lat temu mieliśmy sytuację taką również na sesjach. Przychodziła pani i nagrywała. Sesje są jawne. Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że materiał, który nagrywam, nie będzie w żaden sposób montowany. Będzie to w taki sposób przekazany, jak tutaj jest, a sesje są publiczne, więc pan, panie przewodniczący, wie, że nie ma przepisu, który zakazywałby tego typu nagrywania.
Panie Witku, jeżeli chcemy rejestrować przebieg sesji, powinniśmy to zgłosić. I Rada powinna wyrazić na to zgodę.
Panie Przewodniczący, ja jeśli mogę, jeśli mogę, pamięta pan, ja wrócę jeszcze raz do, do sytuacji, kiedy wtedy, o to było sześć, sześć lat temu bodajże. Też próbowaliśmy, że tak powiem, wyrażać swoją niechęć do tego typu historii. Nie ma przepisu, który by tego zakazywał, więc tutaj Rada jakby nie jest ciałem zakazującym lub zezwalającym. Sesje są nagrywane, są protokołowane i to jest równoznaczne z tamtym. Nic więcej. Chyba że, chyba że mamy coś do ukrycia. Jeżeli mamy do ukrycia, no to, to chyba że pan taką decyzję podejmie, panie przewodniczący, no to już jest inna sprawa. Ale nie ma przepisu, który by zakazywał nagrywania sesji.
Nie ma, nie ma takiego przepisu, który by zakazywał, ale mówię o jawności.
Sesji?
Nie tak, nie tak, jak pan, nie tak jak pan to robi.
Tak.
W dniu dzisiejszym zrobimy w ten sposób. Kto z Państwa jest za tym, żeby sesja była nagrywana przez pana Piekarniaka Z góry nie wiemy, do jakich celów. Bardzo proszę o podniesienie ręki. Proszę bardzo, panie redaktorze.
Panie mecenasie, poproszę pana o komentarz w tej sprawie.
Jeżeli chodzi o zasady obradowania Rady Miejskiej w Warce, to oprócz przepisów ustawowych, które tego dotyczą, a tu są bardzo ogólne, mamy regulamin Rady Miejskiej w Warce, która, który w paragrafie dwunastym mówi wyraźnie, w rozdziale czwartym. Sesje Rady są jawne, chyba że przepisy ustaw stanowią inaczej. Jawność sesji oznacza, że podczas obrad na sali może być obecna publiczność. I to jest cały zapis dotyczący jawności. Nie można tego przekładać w sposób bezpośredni na nagrywanie. Dopóki Rada nie ustali zasad, w jakich jest to nagrywane, publikowane, moim zdaniem y, ma możliwość niewyrażenia zgody na nagrywanie. Paragraf dwunasty regulaminu. I przepis mówi, co to jest ta jawność.
Bardzo proszę.
Rozumiem, przepis mówi ogólnie, tylko że panie mecenasie, y, nagrywanie już w tej kadencji miało miejsce. W czasie składania pierwszej, na, na pierwszej sesji, składa, w czasie składania przysięgi przez pana burmistrza i w czasie nagrywania. Ta sesja jest nagrana.
To dobrze,
I wtedy, i wtedy y, nikt tego nie podważał, że to jest niezgodnie z prawem.
bo nikt nie zgłaszał takich uwag.
No.
Kto z Państwa jest za tym, żeby dzisiejsza sesja była y, dokumentowana w formie nagrania przez y, kamerę pana Piekarniaka? Proszę o podniesienie ręki. Cztery osoby, dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję bardzo. Kto, kto się wstrzymał? Jedna osoba.
Mogę, panie przewodniczący?
Bardzo proszę.
Ja uważam, że to jest, to jest zamach na wolność, wolność, która nam przysługuje. Nie może być tak, że przepis, który jest ogólny, jak pan mecenas powiedział, my go uszczegóławiamy jako radni. My nie mamy do tego zwyczajnie prawa, uważam. Skoro mieliśmy taki, to nie był precedens, bo sesje są nagrywane i czy Rada wyrazi zgodę, czy nie wyrazi zgody, to ten, kto nagrywa, może się tylko zobowiązać i zobowiązuje się do tego, że nie wykorzysta materiału tego w sposób niezgodny z prawem. Natomiast nie można, to jest precedens, żeby pan czy Rada zakazała osobie wybranej demokratycznie nagrywać. To jest w ogóle... Ja poddaję panu jeszcze raz tą sprawę pod rozwagę. Bo to nie jest tak, że my sobie możemy wszystkiego zakazać, że możemy wyrzucić piekarniaka z komisji, kiedy go nie ma, w, jest powiedzmy na rehabilitacji. I To jest jeden element. Drugi element, nie dostaję zaproszenia na komisję. Czy to jest demokratyczne i to jest zgodne z prawem? Nie dostaję zaproszenia na komisję, jednocześnie zabrane nam są diety. Pytam się, jeżeli już o tym rozmawiamy, może to nie dotyczy do końca tego, o tym będzie później w punkcie, który w projekcie numer dwa. Na jakiej komisji mnie nie było? Panie Przewodniczący, ja do Pana się w tej chwili z tym pytaniem zwracam. Gdzie, z której komisji zabrano moją dietę na przykład? Odpowie mi Pan na to pytanie teraz w prosty sposób?
Nie, nie, nie zgłosił się pan do pracy w żadnej komisji.
Nie, Panie Przewodniczący. Ja się zgłosiłem.
Była, była, tak, była, taka, była taka możliwość na ostatniej sesji.
Ja się zgłosiłem. Ja się zgłosiłem, Panie Przewodniczący.
Panie, rozma rozmawiałem z wami, powiedzieliście, że nie, bo wy chcecie być we trzech w jednej, w jednej komisji. Rada ma taką, ta, taką możliwość i takie prawo, żeby yy, uchwałę podjętą na którejś sesji, żeby poddać pod ponowne głosowanie i ją uchylić. I tego prawa nikt nam nie zabiera. Więc tak to zostało zrobione. Nie było możliwości takiej, żebyśmy pracę Rady wstrzymywali, nie wiem, do maja, do czerwca, tylko dlatego, że nie mogliśmy się ukonstytuować. A to wychodziło z, wi z wiadomych względów.
Mogę?
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, ja tylko poddaję tą sprawę pod rozwagę, żeby znów nie doszło do paradoksu niepotrzebnego. Ja się krótko pytam, na jakiej komisji mnie nie było? Z jakiej komisji zostałem, że tak powiem, zostało odnotowane, że mnie nie ma? Ja byłem w komisji finansów. Byłem czy nie byłem, panie przewodniczący? Byłem. I raptem mnie nigdzie nie było, bo tak postanowiono. Owszem, bo taka jest, taki jest wybór, to jest też jeden z elementów demokracji. Ale doskonale pan i państwo wiecie, że można Piekarniaka, czy Żelechowskiego, czy kogokolwiek z nas nie płacić mu diety karnie, bo to tak wtedy było ujęte, za sesję lub za komisję, jeżeli tegoż delikwenta nie ma. Ale lista obecności, z której komisji, ja się pytam, na której komisji jest dowód, że nas nie było? Lista jest dowodem na to, że się płaci albo się nie płaci. Oczywiście te sto pięćdziesiąt złotych nie jest, nie jest problemem, tylko chodzi o zasadę i trzymanie się zasad i przepisów. A niestety są one łamane. I są łamane, panie przewodniczący, i pan doskonale o tym wie.
Panie Mitku.
I jeżeli ja dzisiaj po raz kolejny, ja wiem, że ja jestem naznaczony, Wiem, bo to się mówi, do mnie to dociera, tylko ja Państwu zwracam uwagę, że każdego czas kiedyś mija i później zostaje niesmak. I zacznijmy w końcu na zasadach normalnych się między sobą porozumiewać, a nie na zasadzie takiej, że kogoś się skreśla, kogoś się odsuwa. Natomiast ja uważam i będę się upierał, że nagrywanie nie jest zakazane. I tu Rada akurat nie jest wyrocznią w tym, w tym temacie.
Panie Witku, w dniu dzisiejszym Rada poprzez głosowanie nie wyraziła, nie wyraziła zgody na y, rejestrowanie tego posiedzenia.
Proszę mi pokazać, proszę mi pokazać przepis, proszę mi pokazać przepis regulaminu y, mówiący o tym, że radny nie ma prawa nagrywać sesji.
Bardzo, bardzo proszę, bardzo proszę o, o wyłączenie kamery. Przed chwileczką, przed chwileczką pan miał odczytany trzynasty punkt regulaminu, który mówi, że jawność polega na czym innym.
Proszę mi pokazać. Nie. Trzynasty punkt jest bardzo ogólny, tak jak pan mecenas stwierdził. Jeżeli jest ogólny,
No więc, żeby, żeby ten punkt uszczegółowić, Rada podjęła taką decyzję większością głosów, że w dniu dzisiejszym nie będziemy rejestrowali przebiegu sesji.
Rada może uszczegółowić go i dopiero on będzie obowiązujący, tak jak pan Żelechowski powiedział. Dopóki Rada go nie uszczegółowi, yy, ale to nie teraz, kiedy jest ten temat, tylko wtedy, kiedy yy, jest czas na to. Trzeba było wcześniej to zrobić. Przed yy, w ogóle rozpoczęciem, czyli pierwsza, druga sesja. Pierwsza nie, druga. I byśmy mieli sprawę jasną. Panie Przewodniczący, żeby nie przeciągać, bo ja nie chcę bałaganu tutaj wprowadzać, bo mam procedowanie na sesji. Ja bardzo proszę, żebym tą sesję mógł nagrywać, ponieważ z protokołów ja wielu rzeczy nie mogę się dowiedzieć. Są albo źle nagrane, nie można odsłuchać, albo pewne rzeczy są pominięte. I tylko i wyłącznie tutaj co do tego mam uwagę.
Gdyby, gdyby, pan powiedział, gdyby pan powiedział, że to nagranie ma służyć pomocy pani Anecie, nie byłoby w ogóle dyskusji. W takim razie bardzo proszę o wyłączenie, o wyłączenie kamery.
Nie.
Yy, rozpoczynamy obrady sesji.
Panie Przewodniczący, ja nie jestem przekonany, że to, że przegłosuje, przegłosuje się wszystko, to jest jednoznaczne z tym, że ma być to wykonywane. Ja jeszcze raz panu pod rozwagę to poddaję, bo naprawdę nie można tak w taki sposób postępować. To jest po prostu zamach na, na wolność radnego. A ja pana uprzedzam o jednej rzeczy. Tak jak pan może tego nie wie albo nie chce wiedzieć, jak pan został wybrany przez swoich wyborców, tak i ja zostałem wybrany i mam prawa, mam prawa i obowiązki i chcę z nich korzystać w równej mierze. I tylko i wyłącznie tyle, nic więcej.
Panie Witku, po, yy, powiem po raz ostatni. Rada przegłosowała w dniu dzisiejszym, że nie wyraża zgody na to, żeby ta sesja była rejestrowana.
Więc panie przewodniczący, dobrze, więc na następnej sesji może być taki wniosek, że Rada przegłosuje, że piekarniak nie powinien zasiadać w Radzie Miejskiej w Warce, bo być może na to nie zasługuje. Czy przegłosujecie też ten wniosek? Proszę państwa, dochodzi naprawdę do sytuacji skrajnych.
Panie Przewodniczący, uważam, uważam, że Wprowadza tu pan Piekarniak pewne zamieszanie i, i niestety jak nadal będzie pan utrudniał pracę y, sesji,
Do sytuacji skrajnych dochodzi.